Cóż to będzie za spotkanie? Obyśmy mieli przyjemność oglądać piłkę na najwyższym poziomie i grad bramek. Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Zobaczymy, czy mecz zdoła jeszcze bardziej rozgrzać atmosferę na trybunach. Nie będzie to łatwe zadanie.
No, myślę, że czeka nas tu 90 minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Czy strzeli? Wyszło na jego, ale podjął ogromne ryzyko tym ślizgiem. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Jacob. Z tego może coś być? Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Udane wejście, traci piłkę. Kolejna akcja, ciekawe jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Wejście bez faulu, piłka odzyskana. Mija obronę tym podaniem. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka.
Odzyskują teraz piłkę. Diallo. Kolejny raz tracą piłkę. Może być groźnie. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Słychać gwizdek, zatem znowu zaczynamy. Przed nami druga część spotkania. No i cóż, wymażmy z pamięci pierwszą połowę i niech obie drużyny pokażą po przerwie, że potrafią grać w piłkę.
Nigdy tak wielu nie oczekiwało tak niewiele od tak wielkiej drużyny. Trzymamy kciuki za futbol.
Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Tak, teraz środkowe formacje obu zespołów mają gorszy fragment gry. Uwaga, piłka za plecy obrońców. I teraz kibice chcieliby strzału. Niezbyt pewnie wybił piłkę. Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja. I tyle. I strzał na bramkę. Groźnie było. Dobra interwencja. Diallo. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Teraz decyduje się na akcję środkiem. No nie, nie, tak nie można. To nawet nie były okolice bramki. Strzał wyłącznie do statystyk. Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. Diallo. Nie tym razem. Strata.
Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Uwaga, będą prowadzić! W końcu! Wreszcie zaczęło się strzelanie w spotkaniu, w którym długo żadna ekipa nie mogła się przemóc.
Mam nadzieję, że teraz gole posypią się jak z rękawa.
Oj, brakowało nam bramek w tym spotkaniu. Teraz nareszcie doczekaliśmy się.
Ne quittez pas le stade sans faire un détour par la boutique. Toutes sortes de souvenirs vous y attendent. N'hésitez pas.
Jallow. Zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Jeśli nie teraz, to kiedy? Rozpaczliwie potrzebują wyrównania w końcówce. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Teraz, co za sytuacja! Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Pozostawało już tylko postawić kropkę na D. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
But pour le FC Metz.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut.
Le numéro 36, Ablie Diallo.
Z tego może coś być? Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Nadal coś z tego może być. Ze skrzydła w szesnastkę. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku.